Witam wszystkich ponownie na naszych spotkaniach ze Świętym Pawłem. Oczywiście tradycyjnie polecam tą publikację. Za osoby zainteresowane mogą się ze mną skontaktować przez maila szwajcar@opoka.org. Natomiast dzisiaj chciałem wrócić z powrotem do państwa, które mnie jakoś urzekło swego czasu, czyli po prostu do Malty. W ogóle święty Paweł, apostoł narodów, praktycznie jako pierwszy poszedł głosić do pogan Ewangelię i mimo że nie należał praktycznie do grona 12 apostołów, to na Maltę dotarł i do tego nie dotarł z własnej woli, ale dotarł jako więzień. <clears throat> Maltańczycy oczywiście to wydarzenie uważają za najważniejsze święto religijne w historii narodu. No i ja chciałbym właśnie do tego tematu wrócić, bo zanim Paweł dotarł na Maltę, to już odbył wcześniej 3 podróże misyjne. Był między innymi w Pergę, udał się do Jerozolimy, gdzieś śpieszył na Dzień Pięćdziesiątnicy. Tam też został w międzyczasie uwięziony i po czym jako więzień został przewieziony do Cezarei. Cezarea w ogóle leży blisko obecnego Tel Awiwu. Czas uwięzienia, czyli te 2 lata w więzieniu był, no oczywiście Paweł w tym czasie nie miał możliwości, znaczy nie, w zasadzie miał tą możliwość, podczas to było dosyć specyficzne więzienie, bo on był obywatelem rzymskim, więc miał on możliwość głoszenia Słowa Bożego. W międzyczasie było kilka rozpraw sądowych, no i podczas jednej z nich Paweł, Żyd, ale i również obywatel rzymski, skorzystał z przywileju i odwołał się do Cezara. No i w tej sytuacji został on właśnie wysłany w długą drogę do Rzymu. Święty Paweł miał wtedy około 54 lat. Podróż przedłużała się i zbliżała się zima, czas sztormów. Fajny na kanale jest taki w tych spotkaniach Pawłowych również sztorm na Adriatyku. Także to polecam, żeby sobie prześledzić, bo też ciekawy wątek to jest. No ale w końcu, koniec końców, należy pamiętać, że ten statek, którym płynął święty Paweł, przewoził nie tylko ludzi, ale również i towary. I <clears throat> mimo tych gorszych warunków właściciele statków często chcieli dopłynąć do celu, ale mimo usilnych starań załogi statek w końcu rozbił się u wybrzeży Malty. Był jednak on na tyle blisko lądu, że wszyscy, czyli 276 osób, zdołało dotrzeć do brzegu. <clears throat> Obecnie oczywiście nad Zatoką Świętego Pawła, bo Przy Malcie można akurat spokojnie zajrzeć i zobaczyć Zatokę Świętego Pawła. Polecam, bardzo fajnie. Zresztą w ogóle Malta do żeglowania jest bardzo fajna. No przypuszcza się, że właśnie ta Zatoka Świętego Pawła to jest to miejsce rozbicia się statku. Tam też jest jeden z większych kurortów wyspy położony, który się nazywa Bugibba. No, czy tak było, czy nie było? No trudno no to tak naprawdę na 100% orzec, czy to właśnie to miejsce było miejscem rozbicia się świętego Pawła. No ale Biblia w Dziejach Apostolskich w 28 rozdziale mówi mniej więcej na ten temat coś takiego. Tubylcy okazywali nam niespotykaną życzliwość, rozpalili ognisko i zgromadzili nas wszystkich przy tym, bo zaczął padać deszcz i robiło się zimno. Kiedy Paweł nazbierał wielką naręcz chrustu i nałożył do ognia, żmija, która wpełzła na skutek gorąca, uczepiła się jego ręki. Gdy tubylcy zobaczyli gada wiszącego u jego ręki, mówili jeden do drugiego: ten człowiek jest na pewno mordercą, bo choć wyszedł cało z morza, bogini zemsty nie pozwala mu żyć. On jednak wstrząsnął gada w ogień i nic nie ucierpiał. Tamci spodziewali się, że opuchnie albo nagle padnie trupem. Lecz gdy długo czekali i widzieli, że nie stało mu się nic złego, zmieniwszy zdanie, mówili, że jest Bogiem. No, bardzo fajne jest to miejsce na Malcie, też polecam, żeby zajrzeć. Tam w tej chwili jest kościół, gdzie po prostu to wydarzenie miało miejsce. W ogóle w trakcie pobytu apostoła na Malcie doszło do wielu innych zdarzeń, które miały duży wpływ na rozkwit chrześcijaństwa na wyspie, bo między innymi możemy przeczytać w 28 rozdziale Dziejów Apostolskich coś takiego. W sąsiedztwie tego miejsca znajdowały się posiadłości namiestnika wyspy imienia Publiusz, który nas przyjął i po przyjacielsku przez 3 dni gościł. Ojciec Publiusza leżał właśnie chory nad gorączką i biegunką. Paweł poszedł do niego i pomodliwszy się, położył na nim ręce i uzdrowił go. Po tym wydarzeniu przychodzili również inni chorzy na wyspie i byli uzdrawiani. No, według podań pod wpływem świętego Pawła namiestnik Publiusz stał się chrześcijaninem. Prawdopodobnie w ogóle dom Publiusza stał w miejscu, gdzie obecnie znajduje się katedra w Mdinie. Apostoł przebywał na Malcie 3 miesiące i według tradycji mieszkał w grocie, która jest nazywana Grotą Świętego Pawła na terenie obecnego Rabatu. Warto jest tam na przykład zajrzeć, bo jest to takie specyficzne miejsce. Zresztą w ogóle Malta i Gozo mają specyficzne takie groty, specyficzne okoliczne miejsca. Święty Paweł w ogóle też tak naprawdę na Malcie króluje. On jest upamiętniony na wielu miejscach na wyspie, w kościołach, w nazwach ulic, także w rzeźbach gdzieś tam na środku ulic. Szczerze mówiąc, naprawdę zachęcam. Ciekawi mnie w ogóle, ilu z Was było na Malcie, ilu z Was widziało Maltę i poczuło ten klimat Malty. Będę wdzięczny za te informacje w komentarzach.
A tych, którzy nie byli, oczywiście zachęcam. Jest to naprawdę wspaniała wyspa, wspaniałe państwo, wspaniały kraj. No i oczywiście zachęcam do wzięcia udziału w naszej akcji, czyli do nabycia tej cegiełki. Dochód oczywiście idzie na cele charytatywne. Serdecznie wszystkich pozdrawiam.